Cześć, nazywam się Paweł Dziedzic. Prywatnie jestem mężem jednej żony, pracownikiem korporacji, zajmuję się zarządzaniem ludźmi i również prywatnie staram się prowadzić po prostu życie duchowe. Nie? Stąd też tu do Was mówię. Dzisiaj właśnie chciałem zacząć taki cykl, którego celem jest odkrycie trochę na nowo takich znanych, powtarzanych, może już troszkę zasłyszanych, zamówionych modlitw, które zacząłem jakiś czas temu odkrywać na nowo i chciałem się właśnie tym z Wami podzielić. Będzie tych modlitw kilka. OjczeNasz, Zdrowaś Mario, Koronka, Różaniec. No ale dzisiaj tak chciałem właśnie wyjść od tej pierwszej podstawowej, najważniejszej, czyli od OjczeNasz. Wydaje mi się, że trochę jest tak, że człowiek jest powołany do tego, żeby łączyć swoje wysiłki z działaniem Boga. Medytując Pismo, podejmując jakieś tam wyzwania, można powiedzieć, że owszem, przy jakimś tam wsparciu Ducha Świętego, ale jednak weryfikując to w życiu, to przemedytowane Pismo, czy w ogóle próbując dociec wiele rzeczy, no to dużo jest tego naszego wysiłku. I to jest takie trochę, można powiedzieć, wiosłowanie. Te modlitwy, o których ja będę wam chciał powiedzieć, w szczególności właśnie OjczeNasz i taka forma, jak ja to na razie przeżywam, to znaczy taka próba właśnie oddania tego wiosłowania, odłożenia tego na bok i trochę bardziej ułożenia może żagla swojego ducha, swojego jestestwa w ten sposób, żeby mógł Bóg podziałać, żeby mógł Bóg swoim tchnieniem tą łódź popchać do przodu, aniżeli dużego wysiłku znowu z mojej strony, czy z waszej. Jeśli chodzi o modlitwę OjczeNasz, to powiem od razu, że do 2007 roku nie bardzo się z nią przyjaźniłem. Najczęściej ją odmawiałem raczej w formie pokuty zadanej przy spowiedzi. Nie bardzo ją czułem. W 2007 roku wylądowałem w Stanach Zjednoczonych i zabrałem tam książkę Ratzingera pod tytułem Jezus z Nazaretu. Pobyt tam zaowocował różnymi dość trudnymi dla mnie doświadczeniami i mniej więcej w takim punkcie kumulacji tych trudnych doświadczeń tam na miejscu dotarłem do rozdziału tej książki, który mówił o właśnie modlitwie OjczeNasz. Jakbyście mnie tak odpytali, co tam konkretnie było, no to powiem wam, że zapamiętałem pewne elementy tylko. Tam jest bardzo fajny, intelektualny wykład.
Ale to, co we mnie zostało i to, co pamiętam cały czas i to jest taki obraz z tego rozdziału w nocy o północy, którym powiem, to jest pierwszy raz doświadczyłem takiego żywego, obecnego, działającego Boga, który się mi właśnie objawił w tej modlitwie, tak właśnie tam wyłożonej. Tego wykładu dokładnie nie pamiętam, kto chce może zerknąć, wartościowe na pewno, ale ten obraz obecności Boga w tej modlitwie to był taki wow, o, to jest mój Bóg. To pierwszy raz wtedy tam poczułem. Kilka lat później podjąłem takie wyzwanie, żeby zadać sobie trochę wysiłku i spróbować sobie ponazywać, już nie po Ratzingerowskiemu, to jest w ogóle, on to świetnie robi, ale jak ja, Paweł Dziedzic, co dla mnie się kryje pod OjczeNasz, który jest w niebie, święć się imię Twoje i tak dalej. Pod każdym wezwaniem do modlitwy OjczeNasz. Robiłem to trochę tak nie sam, bo część czwartków jeszcze wtedy wspólnoty naszej indywidualności otwartych też jakby zgodziło się ze mną nad tym pozastanawiać. I to był czas, kiedy sobie ponazywałem, co konkretne wezwania OjczeNasz dla mnie oznaczają, jak ja to rozumiem, jak ja to przeżywam. Po pewnym jednak czasie doszedłem do takiego momentu, kiedy odkryłem jeden kluczowy obraz związany z jednym konkretnym wezwaniem, to jest jak dla mnie kluczem, taką bramą do tej modlitwy. W tym kluczu jakby czuję, rozumiem i przeżywam tą modlitwę całą. Ku mojemu zaskoczeniu jest to obraz powiązany z wezwaniem i nie wódź nas na pokuszenie. Generalnie jak prywatnie odmawiam tę modlitwę, czyli nie w kościele, odmawiam ją w formie i nie dopuść, abyśmy ulegli pokusie. Bo to tak trochę bardziej mi się godzi z tym właśnie obrazem Boga, który ja mam. I obraz, który sobie do tego jakby wymedytowałem, obraz Boga, który dominuje dla mnie w całej modlitwie, to jest obraz Ojca, który pokazuje swojemu dziecku szeroki świat, szeroką perspektywę, ale też zbawia, kiedy to dziecko się pogubi. Nie? To jest taki ojciec, który nie siedzi w ciepełku z dzieckiem, tylko zabiera je w góry. Na ciekawą, ekscytującą, ale też czasami niebezpieczną wyprawę i pokazuje mu rzeczywistość jakby z innej perspektywy. Dziecko czasami chodzi po dolinie, gubi się, widzi rzekę, parę drzew, a z tej perspektywy widzi, że ta rzeka płynie dalej, łączy się z drugą rzeką, wpływa do jeziora. Z tego jeziora wypływają jeszcze inne rzeki. Widzi właśnie całość rzeczywistości. I to jest taki ojciec, który mi pokazuje, że się skupię na czymś jednym, no to się zagubię, a jak widzę w szerszym kontekście, no to cały świat jakby jest zrozumiały, wszystko się łączy. A żeby wyjść na górę, no to jest ryzyko po drodze, więc ja mogę czasami odpaść od ściany i wiem, że on mnie złapie.
Wiem, że On jest tym, który mnie wybawia, który mnie właśnie łapie. I to jest taki obraz, który mi tłumaczy, jaki jest mój Bóg, w którego wierzę, jakiego dzisiaj poszukuję, jaki On mi się dzisiaj objawia. I to mi pokazuje też klucz zrozumienia, co znaczy dla mnie w ogóle słowo Ojcze. Ten Ojciec, który jest w niebie, ale jest tak naprawdę blisko. Jakie Jego imię, czy tożsamość, moje rozumienie niech się święci. Za co ja Go już dzisiaj chwalę, za ile niesamowitych rzeczy mogę Go wychwalać. I takim prostym też obrazem z mojego życia jest po prostu doświadczenie wielu wspaniałych spowiedzi, szczególnie jednej, w której mi się to po prostu to jest taki jeden obraz, nie? Tego dobrego Ojca, którego byłem w stanie doświadczyć, przeżyć. Ja, Paweł Dziedzic, nie? I tu mi całą tą resztę modlitwy tłumaczy, mi całą tą modlitwę pokazuje, jak ja to mogę przeżywać. Świetne jest w tym obrazie też to, że on mi pomaga taki właśnie być w prostocie, w takiej szczerości, autentyczności, takiej prawdziwości bycia z Bogiem i jest świetnym sposobem na radzenie sobie z rozproszeniami. Jak każdy z Was, no też się rozpraszam. Czasami potrafię się bardzo skupić na modlitwie, ale czasami po prostu to jest bardzo trudne. I obraz takiego Boga, który mnie łapie właśnie, który mi pokazuje szerokość złożonej rzeczywistości, ale też właśnie czego, gdy ja się gubię, on mnie łapie, on mnie ratuje. Pomaga mi wrócić do tego tak, ja się właśnie rozproszyłem, ale ja właśnie teraz do Ciebie wracam i wiem, że Ty mnie przyjmujesz. Czyli też daję wyraz wiary w Niego, że On słucha, że On mnie kocha i że On jest ze mną w tej modlitwie niezależnie od tego, jak bardzo ja jestem skupiony, bo On nie jest związany moją perfekcyjnością czy jej brakiem. Jest to świetne, szczególnie w takim codziennym kontekście, nie? Że to wyzwala mnie z tego, że ja teraz muszę być super. Nie? To wręcz ćwiczę tę postawę właśnie wracania do Boga, bo się wysypię też normalnie w życiu, pogubię się i też będę musiał wrócić do Boga. I ten taki obraz, że wiem, że mogę, wiem, że On taki jest, to jest takie ćwiczenie dla mnie, że ja teraz wracam do Ciebie, tak? Rozproszyłem się, ja chcę wrócić do Ciebie, który jesteś dobry, ty jesteś wspaniały, którego doświadczyłem już tyle razy w Twoim życiu i to jest ten jeden obraz tego, jak ja to doświadczyłem i jaki ten Bóg mój jest, nie? W kontekście tych rozproszeń i tego powrotu ważne jest też to, że ok, ja wracam i pozwalam Tobie działać, bo ten obraz, który pokazuje mi tego Boga, który już tyle razy zadziałał w moim życiu, to też obraz taki wyraz wiary, że wiem, że teraz też działasz. Nie? Jak nie przejmowałeś się różnymi moimi niedoskonałościami kiedyś i działałeś, tak wiem, że teraz też działasz, kiedy ja nie domagam, bo Ty idziesz ramię w ramię ze mną. I wiem, że Twoje działanie jest niezależne od mojego skupienia. I adorując taki obraz Ciebie, adoruję właśnie Ciebie takim, jakim jesteś, bo jesteś wspaniały, a nie adoruję moją perfekcyjność, moje skupienie. Jak ja tę modlitwę przeżywam? Jak ja tę modlitwę praktykuję? Bardzo prosto. Generalnie w wszystkim chodzi o prostotę.
Rano budzę się, robię znak krzyża, krótka modlitwa, prysznic, kawa. I z tą kawą daję sobie dosłownie 3-4 minuty czasu, żeby odmówić kilka razy OjczeNasz. Odmawiam z reguły 3 razy to OjczeNasz przy tej kawce. Pierwszy raz odmawiam pierwszy OjczeNasz za siebie. To jest moja forma oddania się w ogóle Bogu właśnie. Żebym mógł później też prosić o innych. Drugi OjczeNasz odmawiam za żonę, a trzeci OjczeNasz za pewną osobę, której obiecałem, że codziennie będę odmawiał za nią OjczeNasz. No później zaczyna się dzień, idziemy razem do pracy z żoną, akurat tak się składa, że teraz razem wychodzimy. W pewnym momencie już nasze drogi się rozchodzą, nie? I zanim ja dojdę już tam do swojego biura, to zdążę jeszcze w ten sposób właśnie, modląc się OjczeNasz, oddać moich rodziców, braci, ważne dla mnie osoby. Cały czas jakby wierzę, że to jest moja forma oddania siebie, oddania ich i że On działa niezależnie od tego, czy jestem bardzo, czy nie bardzo skupiony. Nie? Tak to przeżywam, tak to się dzieje. Kiedyś sobie dzieliłem to, że o teraz medytuję albo czytam pismo, a teraz mówię modlitwę właśnie mówione tak zwane, nie? Ale w pewnym momencie zobaczyłem, że i OjczeNasz, i inne te modlitwy tak naprawdę są medytacją Pisma Świętego. Odniesieniem właśnie do konkretnego mojego życia. Właśnie dzięki temu obrazowi, który ja mam, mogę w bardzo konkretny sposób OjczeNasz, modlitwę, która jest słowo w słowo cytatem z Pisma, aby kontemplować wręcz w moim życiu, nie? I odnosić ją do mojego życia. Jakbym miał zostawić się z jedną myślą, to chciałem Cię zachęcić do tego, żeby znaleźć jakiś jeden ważny, kluczowy obraz, który będzie Ci tak trochę porządkował jakąś Twoją modlitwę. Może to być OjczeNasz jak najbardziej, ale może to być inna ważna dla Ciebie modlitwa, nie? Ważne jest, żeby ten obraz był taki Twój, pomagał Ci wracać i żeby dotykał Twojego życia, nie? W poszukiwaniu tego obrazu nie warto być samemu. Pamiętaj, że to jest intymna relacja, nie? I to jest intymna relacja z Bogiem, nie? Tak z własną żoną dzielisz się tym, co jest dla ciebie ważne, też w tych relacjach intymnych, mówisz jej o tym, ona mówi tym o tobie, to zaproś Boga, żebyście się dogadali, jaki jest obraz, może jakiś cytat z Pisma, może jakieś konkretne wydarzenie jest w twoim życiu, które pokazuje ci Boga żywego, obecnego i działającego, który będzie was wracał z powrotem do siebie. Nie? Zaangażuj go w to, bo sam tego nie zrobisz. Ten obraz będzie dla ciebie właśnie taką bardzo prostą, opartą o twoje życie, o twoje doświadczenie, formą przywracania się właśnie Bogu, oddawania się Bogu i twojej zażyłej relacji z Nim. To nie będzie wymyślone, I to nie będzie nic sztucznego, to będzie łatwe właśnie. Łatwe w tym znaczeniu, że nie będzie zależne od tego, czy ty się będziesz świetnie czuł, czy będziesz skupiony, czy może będzie chaos wokół siebie. Ale łatwe, bo przekażę ci prosty obraz, kiedy twój Bóg działał już w przeszłości i nie było to zależne od tego, czy ty, jak ty byłeś perfekcyjny i fajny albo niefajny. Chodzi o to tylko, żebyś ty przez jeden prosty akt woli otworzył się na jego działanie, ustawił ten właśnie żagiel ducha na to, że on działa.